Vlogmas dzień dzisiaj 24, ostatni dzień Vlogmasa. Dzisiaj Wigilia. Jest godzina dzisiaj już 11. Ja wstawiłam Wam zdjęcie takie świąteczne na Instagrama i właśnie piszecie mi życzonka. Ja też Wam tam złożyłam życzenia. Tutaj też składam Wam życzenia, chociaż powinnam we wcześniejszym vlogu, żebyście mogły usłyszeć to przed świętami, a tak usłyszycie to przed świętami, po świętach. Ale właśnie jest jeszcze Instagram i wiecie, że po prostu tam złożyłam Wam życzenia. Zresztą na pewno wiecie, że życzę Wam zawsze wszystkiego najlepszego. Ja się już maluję, dlatego że zaraz Aleks będzie szedł spać i już będzie, wiecie, tu sypialnia zamknięta, a ja wolę się tutaj malować po prostu przy mojej toaletce. Już też od rana spakowałam chłopaków. Zaraz jeszcze spakuję siebie. Tutaj muszę pamiętać, o właśnie jest 11, miałam o 11 kłaść Aleksa, także maluję się i go kładę. Wyjeżdżamy z domu przed 15. Także zostały nam 4 godziny. Ja w ogóle tak, zobaczcie, wczoraj pofarbowałam te włosy. Stwierdziłam, że właśnie dzisiaj nie będzie tak, wiecie, tak byłabym wtedy wszystko w takim in rush, wiecie o co chodzi, bo teraz bym zaczęła od farbowania włosów. Potem by mi włosy same nie mogły wyschnąć, musiałabym je suszyć i bym nie, wiecie, szybko, żeby się pomalować, żeby zdążyć i tak bez sensu. Dlatego wczoraj wieczorem już zrobiłam sobie farbę, umyłam włosy, one mi zdążyły przeschnąć, jeszcze sobie górę tylko tak domodelowałam. Smarowałam się też wczoraj, słuchajcie, z tym samoopalaczem. No i on jest opisany, że jest to najciemniejszy samoopalacz ich z 60-krotną mocą. Ja uważam, że jest słaby. Jest naprawdę słaby. O wiele mocniejszą opaleniznę daje mi ten Bondi Sand w kolorze Ultra Dark. Naprawdę. Ten. No wykorzystam to opakowanie, bo kosztowało 140 zł, ale nie, na pewno do niego nie wrócę. Co to, to nie. Dobra, robię makijaż i uciekam. Będziemy pić kawę i wiecie, takie tam. I się zbierać. Gdzie mam podkład? Tu jest mój podkład. Już mam wszystkie kosmetyki spakowane też w kosmetyczce. Także widzimy się później. Alanek już wyszykowany. Ślicznie. Chciał założyć krawat, który miał w przedszkolu. Czapeczki już im wcześniej kupiłam. No i chciał szelki. Ja bym chciałam pasek do tego założyć, ale on chciał szelki, ale może jeszcze go przekonam na pasek.
Ja też już, jak widzicie, w połowie wyszykowana. W tle kolędowanie, a Adrian się jeszcze kąpie. Tu już mamy też przygotowane tobołki, ogólnie jeszcze oczywiście torby. No i się będziemy, za pół godzinki będziemy gdzieś wychodzić. Także ja jeszcze nie wiem, którą z sukienek mam założyć. Zaraz założę rajstopki i wtedy sobie przymierzę, którą. Jesteśmy! Cześć! Jest Lilunia! Lili się uspokaja przy aparacie, bo troszkę się denerwowała, ale jak tylko zobaczyła aparat, to już od razu się uspokoiła. Tak? Jaką dziadki mają świąteczną tutaj pościel? Ty to widziałaś? Dziewczyno. A tutaj jaki Mikołaj sobie wchodzi. Oho. Oho. No tak. Mikołaj wchodzi? A kto tu jest taką gwiazdą YouTube'a? Co? Myszko? Och, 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 och. Tadam! Zjedliśmy już kolację. Jesteśmy po opłatku. No i co? Czekamy teraz na Mikołaja. Dzieci poszły na górę wypatrywać właśnie, czy się zbliża, czy już widać jego sani i zaraz będzie Mikołaj. Mamo, no, aha, Alanek, chodź. No ale z dworu.
Oho.
I don't want a lot for Christmas.
Dzień dobry!
There is just one thing I
Przyjechał. Chyba dobry wieczór.
Jezu, jakie buty ma!
need.
O Boże!
I don't care about the presents underneath the Christmas tree.
Ale ma bekną.
Na Aleksa.
I just want you for my own, more than you could ever know.
Dla was mam. Pod choinką.
Make my wish come true.
Nie zmieści się chyba w tym worku.
Daj ten worek, ja pomogę ci, co?
All I want for Christmas
Bo połowę stołu nam zabierzesz. O, no i gitara, no.
is you.
Jak to siada, całą drogę do was leciałem na moim sanie.
Baby, you.
Cały dzień. Cały dzień od samego rana? Tak. No nic, zobaczę, żeby elfy przygotowały mi tutaj w tym roku.
Baby, don't want a lot for Christmas.
Co roku do was przylatuję.
There is just one thing I need.
Ten góry jest... Ojej.
I don't care about the presents underneath the
A że on go udźwignął, taki stary. Ale...
Grzecznych dzieci jest.
Christmas tree. I just want you for my own,
Tak? Dobrze.
Cicho.
more than you could ever know.
Te elfy tu przygotowały.
Make my wish come true.
Chodź, Świętego Mikołaja dla Alanka.
All I want for Christmas is you, baby.
Proszę bardzo, a ty kawalerze chyba jakiś kawał albo pioseneczkę na święta dla Mikołaja.
Na kolanko.
No to tu proszę na kolanka świętego Mikołaja.
All the lights are shining so brightly everywhere,
Troszkę mało rozgarnięty.
No,
and the sound of children's laughter fills the air.
Mikołaju, ja wiem. Dużo paczek.
And everyone is singing.
Jak się?
I hear those sleigh bells ringing.
Pięknie.
Santa, won't you bring me the one I really need?
Dobrze. Następny prezencik dla Alanka i Aleksia.
Oh,
To są chyba bracia.
the one I really need.
Chyba tak. Chyba bracia.
Podobni?
Ojej! O skubaniutki. Świętego Mikołaja takie grzeczne dziecko się boi?
For Christmas, this is all I'm asking for.
Chodź do świętego Mikołaja, kolego, chodź!
I just wanna see my standing right outside my door.
No. No chyba... Ty chyba jesteś starszym bratem, tak? No.
I just want you for my own, more than you could ever know.
Kładź tu sobie na krzesło. Na krzesło sobie kładź.
Make my wish come true.
Od świętego Mikołaja dla Reni.
All I want for Christmas
A tato za wierszyk powie.
is you.
Mamy kolendę.
O, dobrze,
Dobra.
O, no może być
proszę tam
Ma
tato akurat dla
przekazać.
Mikołaj czas?
Mikołaja.
Ale ja Zawiniłem się.
Właśnie zaczęło. No.
Eskę teraz do was otworzymy.
Nocnej ciszy.
Mi się należało. Proszę bardzo, kawalerze.
Ale może coś zaśpiewasz teraz, Masz kolendę.
Może jakąś kolendę. Stanowił
Dobra, cicho. No.
Dobra.
No, no ale ty zacznij. Ty zacznij, ty zacznij.
Zacznij. Raz, dwa i. Jeżeli
Do Betlejem pasterze grają skocznie dzieciąteczku na li.
Proszę bardzo.
Trzymaj.
O Boże, matko, zobacz, jak ekstra. O ja.
I really can't stay.
It's cold outside.
I've got to go away.
Następny prezent dla Aleksia.
This evening has so now.
Też ale weź prezent.
No nie,
I heard your hands My mother will start to worry.
nie. Rodzice. Nie z Mikołajem nic wspólnego.
My father will be pacing the floor. So really I'd better stay. Well, maybe just have a drink more.
Put some records on
The neighbors might
Baby, it's
Bed out there.
Say, what's in this drink?
No caps to be had out there.
I wish I knew how to break the spell.
Your eyes are like starlight now. I'll take your hat, your hair looks
I ought to say no, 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 sir.
Mind if I'm moving closer?
At least I'm gonna say that I tried.
What's the sense of hiding my pride?
I really can't stay.
Baby, don't hold out.
Oh, but it's cold outside.
Baby, it's cold outside.
I simply must go.
But baby, it's cold outside.
The answer is no.
But baby, it's cold outside.
This welcome has been so nice and warm.
How lucky that you dropped in. Look out the window at the storm.
My sister will be suspicious.
Gosh, your lips look delicious.
My brother will be there at the door.
Waves upon a tropical shore.
My maiden aunt's smile is vicious, but maybe just a cigarette more.
Oh, your lips are delicious. Never such a blizzard before.
I've got to go.
But baby, you freeze out there.
Say, lend me your coat.
It's up to your knees out there.
You've really been grand, but don't you see?
I'm thrilled when you touch my hand. How can you do this thing to me?
There's bound to be talk tomorrow.
Think of my lifelong sorrow.
At least it will be plenty implied.
If you got pneumonia and die, get over that hold out.
I really can't Oh, but it's cold outside.
Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and auld lang syne? For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne.
For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne. For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness.